Cześć, witajcie. Już mam w końcu ten album, który dostałam. Bo ostatnio nie mogłam wkleić, bo musiałam zostawić jedną kartę. I chyba było czterech naklejek. Nie, przepraszam, bo to jest naklejka. Pięć naklejek i jedna karta, czyli wynosi sześć. I patrzcie, ekstra! Mamy jeszcze super cenę od Eco Multipack, które my dostaliśmy. Magiczne wydanie z czterymi dodatkami. Co jest moje marzenie, żeby trafić? Chciałabym najbardziej tą sowę najbardziej trafić, bo to mi się podoba. A nawet są na dodatek pudełko i zestaw. Ok. Tutaj trzeba złożyć magiczne pudełko. Z tyłu. Saszetka od Blue Ocean. O, patrzcie, jeszcze mam na dodatek gratis. Dyrektor Kudłacz dał mi jeszcze Lego Harry Potter Wizarding World z tej serii. To jest ten chyba dziadek, ale nie wiem, jak się nazywa. To chyba będzie chyba moja ulubiona postać. O, patrzcie, mamy nawet instrukcję też. To będzie fajne. Niech Kudłacz pilnuje tu. A, jeszcze pokażę ten album. To jeden rok temu? Czy dwa tysiące dwudziesty drugi to był? I no to zobaczymy, jak wygląda. I tutaj się pojawiają numery. Najpierw sobie przyjrzymy. Ciekawe to jakie mogą być. Tutaj się chyba ona zakochała. Jakieś pająki. Tu Harry Potter z mieczem. Śmieszny kapelusz. Smok czy gargulec? Tu on je czekoladę jakąś. O, choinka jakaś. No i chyba to było na tyle. No i do zobaczenia wkrótce. A tu są poszukiwane, że trzeba zaznaczyć, którą kartę mamy. To jest chyba ten Azkaban. On się nazywa Azkaban. Jest poszukiwany. Od pierwszej saszetki zaczniemy. Chyba otworzymy to. O, tam pięć saszetek tam czekają na ciebie. Czekają dla nas. I zaraz to otworzymy. Jestem ciekawa.
No i ciekawe, co nam się trafiło. To chyba muszą być puzzle. Nie! Powtórka! To już miałam taką ostatnio, jak nagrywałam. W poprzednim... No potem miała jedną naklejkę zapasową. No to będzie powtórka, no trudno, będzie ciężko. A tu co mamy? To? Coś na głowę ma. Miksturkami. O, to jest Harry Potter. No i karta do mojej kolekcji. Super. A teraz zabierzemy się za te. Oto Eco Multipack, który gdzieś można kupić. Próbuję trafić. Mogłabym tą sówkę trafić. Albo chciałabym na przykład Harry'ego Pottera z listem. Albo tą Hermionę. To jest moje marzenie. Ja chcę tą Hermionę, bo bardzo mi się to podoba. To jest mój cel. I jeszcze, jeszcze, jeszcze tą sówkę bym chciała. No to zaczniemy to. E, tu są naklejone. Trzeba ją wziąć. No to zaczynamy do trzeciej. A ten zaś nie wiem, kto to jest. Dajcie znać. Uwaga. To jest dziadek z papugą Fawkes. O, to jest chyba świąteczne. Takiej chyba naklejki nie miałam. Papakują prezenty. Następnie mamy taką. Nie wiem, czy to kolorowanka? Nie jestem pewna. Ciekawe, czy się to powtórzy. Nie, ja tego chyba nie, nie miałam. Dobra, lecę dalej. Yy, teraz czwarta saszetka. Bo ja chcę trafić Hermionę i tą białą sowę, ale jest ciężko zdobyć. To? To muszą być puzzle tej układanki. Dalej. Tej nie miałam, dobrze. Dopiero początek. No nie, bez przesady, to jest czarny smok, nie znam tego. Tu? Nie wiem, czy to kolorowanka? Nie, to tylko takie już było. A to jest Hagrid. Z kurczakiem. Ciekawa, jaka karta będzie? A, ta ona lata na miotle, super. Teraz zabieramy się następną. No teraz jest pięć. Uwaga. O nie! Czy ja to miałam? Nie! Nie jestem pewna, czy miałam taką naklejkę.
Nie, ona jest inaczej, bo ta ma inną pozę z kart. Ten chyba zrobił bałagan. Tutaj dalej co mamy? O nie, druga powtórka, no. No te. No to już mam dwa, no. Jak nie, to nie będzie więcej nowych, fajnych naklejek. No ale może będą więcej, jak nagram nowych, kolejnych. Tego nie miałam, bardzo mi się podoba. O, patrz, jakie piękne. To są psy? Trzy głowy? Ale błyszczy się, zobacz, kolorowe. Bardzo taką chciałam, a tu? O, tej nie miałam. Super. O, też się pięknie błyszczy. Złota karta limitowana. No to jak? To już czterech mam powtórek. No, czyli zostały mi tylko dwa. Zaraz zobaczymy, czy się powtórzy, czy nie. Szósta saszetka. Zaraz otworzymy ją. Trzy, dwa, jeden, start! Pokazujemy. Czy się powtórzy znowu? Nie powtórzyło się, oni śpią. Tutaj dalej mamy... Czekaj, jak ja mam? Tu on jest chyba uwięziony. Dalej mamy to. Prawdziwy obraz. Jak on się nazywa, ten pan? Nie wiem. Tej nie miałam. Nie wiem, czy to jest duch. Jak ona ma na imię? Nie pamiętam. O, jakie ładne. Błyszczące. Też się pięknie błyszczy. Super. Uwaga. Chyba nie miałam. Ale kto to? Jak on ma na imię, ten, ten, ten w żółtych włosach? No dobra. Została ostatnia już saszetka. Jeśli więcej będzie kart i naklejek, to więcej ich przygotuję. No i ostatnie. Trzymam na te kciuki. Czy trafi mi się ta Hermiona, czy nie? Albo Sowa, albo Harry Potter, albo Hagrid, albo Luna Lovegood, albo Sirius Black. Trzymajcie kciuki, żeby, żebym trafiła Hermionę albo Sówkę. No i patrzcie. Miałam to? Czy nie? Nie, ona jest inna. Myślałam, że ona jest dziewczynką albo chłopcem. To jest Hermiona, jasne! Oczywiście, że chciałam tą trafić, no ale niestety jest troszeczkę inna. Ona sobie czyta książki. To jest chyba duch. Na pewno ten czarny. O, pierwszy raz dostałam takie. Do uzupełniania brakującego elementu to jest chyba lodowaty, yy, zamrożony renifer koloru niebieskiego. Czekaj, jest do góry nogami. O, jakie ładne. Patrzcie, takie same jak tutaj. To było moje marzenie, trafić. Uwaga, jaka będzie karta?
E, nie miałam chyba tej. No i nie ma już więcej. Wszystkie pootwierane. Otworzyłam dwadzieścia pięć naklejek i pięć kart. A te poprzednie to było z poprzedniego. Bo dostałam jedną saszetkę bonus gratis z magazynu Lego Friends. Zaraz będziemy je naklejać. Ale tuż niebawem. Złożymy dopiero... Najpierw musimy złożyć tego, tego Harry'ego Pottera, tego dziadka. Ale nie wiem, jak on ma na imię. To jest chyba ten... A, nie wiem. Hogwart to jest... To jest zamek Hogwartu. Pierwszy raz dostałam taki polibag. Lubię polibagi. O, nawet jest instrukcja. Zaraz to otworzymy. Okej. I to było na tyle.